I z moim bratem. Mój brat to już Wiktor. No to powiedz cześć.
Cześć!
No to jest mój brat, ale poczekamy, prawda?
No.
Dobra, już. A co to znowu?
Obudzę.
Ach, to już jest koło part 9.
Obudziłem.
Aha, to to. Dobra. A my chcemy coś za darmo. A to co to? Ty! Tak mało. Jejuniu, ale mało. Ty, czemu nie ma za darmo? A, tu jest, dobra. Dobra, otwieramy. Otwieramy. Co będzie, co będzie? Dobra, co? Wiktor! Nie! Mogłem mieć 100 gemów. Dobra, ale słabo było. Szkoda, prawda? Jeju. No. Dobra, to na razie.